Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o źle wykonanym remoncie, o tym, co tak naprawdę można zrobić w sytuacji, kiedy mamy firmę wykończeniową, firmę remontową i okazuje się, że ta firma nie do końca nam dobrze wykonała remont, czyli na coś się umówiliśmy, ale okazuje się, że jest dużo niedoróbek, jest dużo fuszerek, co można tak naprawdę z takim fantem zrobić. I tu pierwsze pytanie, pierwsza kwestia jest oczywiście taka, czy my z taką firmą remontową <clears throat> lub firmą wykończeniową podpisaliśmy umowę. Bo dobra praktyka oczywiście polega na tym, żeby z firmami remontowymi starać się podpisywać w miarę kompleksowe umowy, gdzie będziemy opisywali, co tak naprawdę powinno się wydarzyć w ramach tego remontu, po to, żeby potem podczas już kontroli takiego remontu, żebyśmy mieli podstawę powiedzieć, że słuchajcie, miały być płytki takie, a nie inne, miały być montaż taki, a nie inny, miała być wanna taka, a nie inna. Do tego się zobowiązaliście, bo gdy nie mamy takiego projektu wykonawczego czy dość precyzyjnej umowy z firmą wykończeniową, no to tak naprawdę to, co my możemy od takiej firmy wykończeniowej czy remontowej się domagać, no to możemy domagać się naprawy do takich oczywistych niedoróbek i oczywistych usterek, ale nie mamy za bardzo prawa kwestionować, że na przykład kolor miał być taki, a jest inny, jeśli tego nie mamy spisanego w umowie. Tak? Czyli to jest w miarę oczywiste, ale z firmą remontową warto podpisywać umowy. Natomiast nawet wtedy, gdy nie mamy umowy z firmą remontową, no to oczywiście pewne oczywiste niedociągnięcia i usterki są przepisy, które nam pozwalają się domagać od firm remontowych naprawy takich niedociągnięć, takich usterek. To, co my robimy u nas w ramach firmy Pewny Lokal, to my oferujemy taką usługę, że możemy Państwu wypożyczyć takiego inżyniera, który jest wyspecjalizowany w sprawdzaniu remontów wykonanych przez firmy remontowe. Czyli niezależnie od tego, czy Państwo podpisaliście umowę z firmą remontową, czy nie, taki nasz inżynier może przyjść i sprawdzić, czy remont jest wykonany poprawnie, spisać protokół, zrobić zdjęcia wszelkich usterek, nanieść je na rzut mieszkania. No i wtedy taki dokument, taki raport ze sprawdzenia firmy remontowej jest zwykle fajną podstawą, żeby się od tej firmy remontowej domagać naprawek. Gdy taka firma remontowa zobaczy nasze logo, zobaczy taki raport, to jest zdecydowanie bardziej skłonna nam różnego rodzaju wady i usterki usunąć.